Sony bierze się za Vitę, udziałowcy Microsoftu nie chcą Xboxa, a Batman Arkham Origins nie doczeka się łaty, bo deweloperzy dłubią na DLC. To wszystko i wiele więcej już teraz w 41. epizodzie Gościa Niedzielnego. Nie ma co się specjalnie szczypać, PlayStation Vita najczęściej używane jest w moim domu w charakterze przycisku do papieru, ale niestety ze względu na swoją lekkość roli tej najlepiej na świecie nie spełnia. To się jednak może zmienić, w sensie pełniona rola, ponieważ ktoś w Sony podrapał się po głowie i stwierdził, że skoro kasa została od graczy wyciągnięta już dwa razy, to czemu nie spróbować tego ponownie? Efektem użycia tego fantastycznego recyklingu będzie nic innego jak wydanie na PS Vita God of War 1 i 2 oraz Sly Trilogy. Żeby była jasność, nie mam absolutnie nic przeciwko tym kilku tytułom, ponieważ są to świetne gry, ale jakby nie patrzeć, spora część grającej braci ograła je, ujmując to delikatnie, dawno temu. Tak, PS2 dawno. A chyba nie o to chodzi, żeby nowa konsola przenośna posiłkowała się grami, które już dwukrotnie zostały wydane na stacjonarki. Na szczęście z odsieczą śpieszy także 2K Games, które wreszcie ogłosiło, że Borderlands 2 pojawi się na kieszonkonsolce Sony późną wiosną, a Amerykanie będą mieli okazję łyknąć grę w zestawie z nową, lżejszą wersją konsoli i 8-gigową kartą pamięci za jedyne $199, co, jeśli przeliczymy to na złotówki bez płacenia podatku od bycia Europejczykiem, przekłada się na 606 zł. 606! Jakkolwiek lubię być Europejczykiem, to nie lubię podatku od bycia Europejczykiem, a grę na Vita pewnie wyrwę na jej premierę, bo kocham Borderlands, wersja na Vita ma oferować cross-save oraz crossplay z PS3. Jest to zatem jedna wielka beczka miodu, a dodatkowo oznacza cioranie mechromancerem, gdzie dusza zapragnie, więc poproszę jedną sztukę. Infamous Second Son znów znajduje się w Gościu Niedzielnym, ponieważ do internetów trafił wywiad z Nate'em Foxem, nowy skrawek gameplayu i trailer reklamujący unikalne feature'y edycji kolekcjonerskiej gry. Typowo dla serii niemały wpływ na ewolucję umiejętności bohatera będzie miało to, po której stronie mocy się opowiemy, i tutaj za demonstrację może posłużyć lecący w tej chwili w tle klip, ukazujący, jak wygląda przechodzenie tej samej misji jako dobry i zły Delsin. Naturalnie rzecz biorąc, to ten sprzymierzony z mrokiem będzie miał fajniejsze, siejące większy rozpierdziel mocy, ale do takiego porządku rzeczy chyba zdążyliśmy już przywyknąć. Co do kolekcjonerki zaś, jak zwykle bywa w wypadku takich zestawów, poza samą grą dostajemy zupełnie nowe obiekty, które poza zajmowaniem miejsca na półce będą także z zaskakującą efektywnością zbierały kurz. W wypadku Second Son wpadnie użyteczna równie mocno co dziurawy parasol kurteczka na pudełko z grą, otwieracz do butelek, trzy przypinki, kolekcjonerska moneta, na którą wyrwiecie absolutnie każdą pannę, czapka Delsina oraz DLC mające wypełnić fabularną próżnię powstałą pomiędzy Infamous 2 a Second Son.
DLC należy dodać, które nie będzie w momencie startu gry dostępne gdziekolwiek poza edycjami specjalną i kolekcjonerską. I pomimo tego, że większość rzeczy w składzie CS zdaje mi się być bezsensowna, to najpewniej i tak ją kupię, bo jest na swój sposób fajna, a na dodatek uwielbiam markę. Przy jedynce i dwójce spędziłem od groma czasu, a będąc nieco podpitym na Gamescomie w 2011 roku wyściskałem gościa z teamu deweloperskiego Sucker Punch i... Nie, chwilę. Tego ostatniego nie powinienem mówić. Koniec newsa, następny. No nie gap się tak na mnie, następny! Piguła. Do sprzedaży trafił nowy, najpewniej ostatni dodatek do The Last of Us, a więc Left Behind, i wygląda na to, że jest on tej samej jakości co podstawka. Średnia 87 na 100 na Metacritic mówi sama za siebie, a ciepły świński tłuszcz wcierany w rozszerzenie na forach stanowi po prostu kolejne potwierdzenie takiego stanu rzeczy. PlayStation Polska nawet się postarało i wypuściło przy okazji nowy trailer, najpewniej śmigający teraz w tle. Michael Pachter poszedł po wsparcie ogniowe i wraz z dwoma kolegami z Wedbush Morgan zaczął wróżyć z fusów wsypanych do kryształowej kuli. W wyniku tego spotkania wydedukowano, że obecna przewaga PS4 nie tylko się utrzyma, ale nawet powiększy do końca bieżącego roku, który zamknie się dla konsoli Sony wynikiem 12 milionów sprzedanych egzemplarzy, podczas kiedy do domów trafi 9 milionów Xboxów One i jedynie 3 miliony Wii U. Przyczyny takiego stanu rzeczy analitycy dopatrują się w wysokiej cenie Xa oraz słabej funkcjonalności sieciowej konsoli Nintendo. To jednak powiedziawszy, Pachter i spółka z uznaniem pokiwali głowami nad sprzedażą konsoli Microsoftu, przyznając, że odniosła ona spory sukces.
We're ringing in the new year with including BioShock Don't Starve,
Swego rodzaju sukcesem może się także pochwalić pewien człowiek, który odkrył błąd w internetowym sklepie Sony, co pozwoliło mu na nabicie sobie 14-dniowymi trialami członkostwa PlayStation Plus do 2035 roku.
and you'll be able to download all of these games for free. Let's kick things off with
Jest to cholernie imponujący wynik i pragnę mu w tym miejscu pogratulować wytrwałości oraz wyrazić zaciekawienie, co też Sony pocznie z tym faktem, kiedy wykryje już, ile dostali w zad na tym błędzie.
Don't Starve has an adorable now how about some PS3? Is a breathtaking adventure from the creators of the original BioShock.
Albo zaczną grzmieć w tonie spotykania się w sądzie, albo posypią głowę popiołem. Zobaczymy za jakiś czas. Ilekroć w sieci ktoś napomknie o rozdzielczości, zlatuje się cała masa ludzi krzyczących, że na Xboxie One jest ona wystarczająca, 1080p jest nikomu do szczęścia niepotrzebne, a 60 klatek na sekundę to wytwór chorych umysłów i nikogo nie obchodzi framerate. W temacie ilości piksli wyświetlanych na ekranie głos zabrał niejaki Jean-Baptiste Bolcato, starszy producent pracujący przy Sniper Elite 3, który powiedział, że według niego pamięć SRAM jest łatwa w użyciu, a największym problemem jest jej rozmiar, ale na początku prac nad grą był on istnym wrzodem na tyłku, coś na wzór przyjazności deweloperowi, jaką oferował Cel z PS3. Póki co wariaty z Rebellion Games chcą osiągnąć na obydwu konsolach 60 klatek na sekundę, a nam nie pozostaje nic innego, jak czekać na rozwiązanie sytuacji. Pigułę rozpoczynamy dalszym tkwieniem w bagnie rozdzielczości, ponieważ beta Titanfall nie działa w 1080p, ale w nieco dziwnym, według wszelkich standardów 792p. Z czasem rozdzielczość ma podskoczyć, najpewniej osiągając 900p dla finalnego produktu, a wszystko to, żeby wyeliminować aliasing i poprawić komfort grania. Niezależnie od tego, co zrobią, gra i tak będzie wyglądała o wiele lepiej niż na moim laptopie, który pomimo sporych zasobów mocy udowodnił mi, że nie jestem stworzony do analizowania się nad plikami z rozszerzeniem INI, jak to robią pecetowcy, ani pobieraniem nieoficjalnych sterowników. Tak, to co widzicie teraz na ekranie to moja beta Titanfall, w którą raczej nie będę grał z widocznych na screenie przyczyn. Pierwszy raz od dawna odpaliłem coś na kompie i efekt jest taki, że poleciałem przytulić konsolę, ale dość już osobistych wycieczek oraz dywagacji, pora na kolejną informację. A w jej ramach mówimy o Fable Anniversary i problemie gry z ustawicznym zawieszaniem się. Póki co nie ma żadnego remedium na działanie odświeżonej wersji dzieła Petera Molyneux, Megazorda, czy jak on się tam nazywa. Samo Lionhead powiedziało jedynie, że są świadomi tego, co się dzieje, zidentyfikowali kilka potencjalnych źródeł problemów gry i będą pracowali nad łatką. Obiecali także nas na bieżąco informować. Niezależnie od tego, jak bardzo Microsoft nie ma ochoty potwierdzać istnienia tytułów ujawnionych 2 tygodnie temu w wyniku wycieku, nie wychodzi im to najlepiej na świecie. Steve Downes, głos Master Chiefa, zapytany o Halo 5 przez GameZone, odparł, że nie ma co wybiegać myślami tak daleko w przyszłość, bo nie spodziewałby się gry na rynku przed 2015 rokiem, ale gracze mogą wyczekiwać tegorocznego Halo 2 Anniversary Edition, co jest dość jasnym komunikatem i na E3 raczej nikt nie padnie z zaskoczenia. Sorry, Microsoft. Segment Microsoftu zamykamy wieścią z poniedziałku, według której część udziałowców firmy ma ochotę pozbyć się dywizji Xboxa, aby skoncentrować się jedynie na przynoszącej zysk gałęzi odpowiedzialnej za produkty biznesowe. Na szczęście dla nas, nowo wybrany CEO giganta Satya Nadella jest podobno przeciwny sprzedaży działu rozrywkowego, ale to nie powstrzymało internetu w drążeniu tematu i węszeniu rozmów między Microsoftem a Amazonem, który ma podobno chrapkę na spory udział w rynku gier wideo jako ważniejszy niż dotychczas gracz. Z ich perspektywy położenie rąk na konsolach jest doskonałym rozwiązaniem, ale w tej chwili nie ma co się martwić na zapas, nic jeszcze nie zostało oficjalnie ogłoszone, a bawiąc się w domorosłego pachtera i biorąc pod uwagę inwestycje poczynione w Xboxa One, wątpię, by Microsoft był chętny do oddania swojego dziecka, niezależnie od sumy widniejącej na czeku wypisanym przez Amazon.
Microsoft's 2-day celebration called Zero Hour kicked off last night with few 03, just before opening the door.
Hello, this is Satoru Iwata from Nintendo.
Nowy Nintendo Direct przyniósł ze sobą sporo informacji.
It looks like I'll be delivering the first Nintendo Direct of 2014 directly to you.
Całość została otworzona przez kłaniającego się Iwatę, który jak zwykle, w związku z tym, że ćwiczyłem taekwondo, spowodował u mnie podświadome wyprowadzenie bloku w kierunku monitora, z którego miał nadejść cios.
For global broadcast, we usually start doing Nintendo Direct in the morning.
Nic takiego na szczęście się nie stało, a Satoru zniknął, by zrobić miejsce nowemu trailerowi Super Smash Bros., o dacie premiery którego nadal wiemy tylko tyle, że mieści się w ramach roku pańskiego 2014. 3DS wkroczył na scenę w następnej kolejności za sprawą Mario Golf World Tour, Kirby Triple Deluxe oraz Yoshi's New Island, wspomaganego nową wersją 3DS-a, mającą trafić do Europy w dniu premiery gry, czyli 14 marca, podczas kiedy dwa wspomniane wcześniej tytuły znajdą się w dystrybucji na starym kontynencie odpowiednio 2 i 16 maja.
We discussed many of the game's traditional features in the past, but today I'd like to introduce a new single-player mode, the Castle Clash. Each copy ability for lots of different actions. As you can in this title, player must control a Pokemon that can make quick maneuvers while utilizing special collecting Pokemon.
Sub Wars, duchowy spadkobierca Steel Diver, już teraz dostępny za darmo na eShopie, poprzedził pojawienie się Pokémon Link Battle oraz Pokémon Battle Trozei, czy jakkolwiek to się czyta, po których w światło reflektorów wpadło mające wystartować w kwietniu Rusty's Real Dead Baseball oraz nowy trailer Professor Layton and the Azran Legacy, a także Monster Hunter 4 z premierą wyznaczoną na przyszły rok i Nintendo Pocket Football Club mające zagościć na eShopie 17 kwietnia.
Every known Pokemon over 700 appear in the from Pokemon
Weapon Shop de Omasse, gra z gatunku Rhythm Action Shop Management Sim, będąca Cholera wie czym będzie dostępny od 20 lutego, Inazuma Eleven powinno zaś już być dostępne w sklepach w Nowym Świecie, a 2 maja do Europy trafi Etrian Odyssey Untold The Millennium Guard, który zamknął temat 3DS-a.
You're able to achieve optimal timing and hero success or failure hinge by
Wii U zostanie pobłogosławione RPG-iem Child of Light już 30 kwietnia, dostaliśmy nowy trailer Donkey Kong Country Tropical Freeze oraz zapowiedziano NES Remix 2.
You can also write messages in light
Ogłoszono także, że Koopalingi będą grywalne w Mario Kart 8, pokazano gameplay z X, nowej gry Monolith Softu, której za diabła nie rozumiem, a na sam koniec zaszczycono graczy trailerem Bayonetty 2 i przepraszam bardzo, ale niewiele rzeczy nie trafia do mnie tak bardzo jak ubrana w lateks czarownica. Po prostu nie. Kolejny raz przekonałem się, że Nintendo nie jest dla mnie. Finn, jeżeli wam się to podoba, grajcie, szczęść Boże. Batman Arkham Origins może być trawiony przez wiele problemów, jednak te, które nie stanowią, cytuję, aktywnej przeszkody w przechodzeniu gry, nie zostaną załatane, bo WB Montreal jest zbyt zajęte pracą nad rozszerzeniem do tytułu, aby koncentrować się na durnych, trywialnych i nieprzynoszących zysku patchach. Community Manager przeprosił za potencjalne kłopoty, jakie taki obrót spraw może powodować, ale zasadniczo, między wierszami, polecił nam się wypchać, bo DLC przecież jest ważniejsze. Cudnie, fantastyczne podejście.
Research for seeing battles.
Jeśli kręci was średniowiecze, ale nie możecie się obyć bez milion hit combo oraz pociągnięć mieczem, w czasie których ostrze świeci się jak bożonarodzeniowa choinka, Kingdom Come Deliverance nie jest tytułem dla was. Deweloperzy Point Blank przyznają, że mają nietuzinkowe i zupełnie inne niż ktokolwiek przed nimi podejście do tematu walki wręcz, która ma być wymagająca i trudna.
First thing we needed to find out that is was how thing did is he asked me to show us common techniques way of fight.
Bardziej niż maszowanie na oślep będzie się liczyło dobre zarządzanie staminą oraz atakowanie fragmentów ciała oponenta, które nie kryją się pod zbroją.
We plug the camera down put head.
To w temacie walki 1 na 1, ale prawdę powiedziawszy chcę zobaczyć, jak ten system sprawdzi się w wypadku masowych starć oraz czy uda im się go właściwie zbalansować. Kalkulowanie statystyk i modyfikatorów może być źródłem rozrywki wtedy, kiedy siedzi się ze znajomymi przy piwku grając w Talizman, Magia i Miecz, ale przy grze wideo raczej nikt nie będzie ślęczał z kartką i obliczał, ile staminy może zużyć na pojedyncze ciosy, by wygrać potyczkę. Capcom postanowił posłuchać rady Jokera i uderza w dzwon zwany Aggressive Expansion. Ich celem jest rynek Ameryki Północnej, a narzędziem niezapowiedziane jeszcze tytuły oparte o silnik Panta Rhei, znany nam dotychczas jedynie z Deep Down. Wydawca ma zamiar kierować się dwoma zasadami, to jest nieprzerwanym kreowaniem nowego kontentu oraz przewyższaniem oczekiwań graczy, co chyba wszyscy przyjmą z otwartymi ramionami, a to, co trafi na rynek w US of A i Kanadzie, prędzej czy później pojawi się w Europie, więc mamy sytuację win-win. British Academy of Film and Theatre Awards, szerzej znane jako BAFTA, ogłosiło nominacje do swoich nagród i co by nie mówić, The Last of Us dość dobrze pozamiatało, będąc nominowanym w 10 na 17 kategorii, a niewiele gorszym wynikiem 9 nominacji może się poszczycić GTA 5.
W kategorii na najlepszą grę konkurują ze sobą Assassin's Creed 4 Black Flag, wspomniane już GTA i The Last of Us, a także Papers, Please, Super Mario 3D World oraz Tearaway. Wręczenie statuetek ma się odbyć 12 marca, pełna lista nominowanych znajduje się tak na PPE, jak i na stronie samej Akademii, co jest dość zaskakujące. Jeśli macie ochotę, rzućcie na nią okiem. Na koniec gościa niedzielnego zostaje nam jeszcze Thief, ukazany na nowym, trwającym 17 minut gameplayu i chociaż warto o nim powiedzieć, to nie bardzo jest okazja, by nadmiernie i niezdrowo się nim podniecać. Czemu? Bo fragment ograno w chyba najbardziej zlewający na zbieractwo sposób z możliwych oraz nie wiemy, z jakiej platformy pochodzi klip. Niby mamy tutaj klawiszologię z Xboxa i na tą platformę wskazują wszelkie poszlaki, ale gra wygląda raczej nieco zbyt dobrze jak na 360 i niewystarczająco dobrze jak na Xboxa One, więc może być to jakiś PC z podpiętym doń kontrolerem od konsoli Microsoftu. Na domiar złego YouTube'owa kompresja dorzuca swoje 3 grosze i jakość wideo po prostu nie zachwyca, ale mimo wszystko miło jest popatrzeć, jak Garrett skrada się po mieście i poczuć przedsmak przygody, która weźmie graczy w swoje objęcia już 25 lutego. Ponadto pojawił się nowy trailer z serii Tales from the City, ale jeśli jesteście grą zainteresowani, to i tak to już wiecie. To już wszystko w 41. epizodzie Gościa Niedzielnego. Dziękujemy serdecznie za ugoszczenie w ramach waszych monitorów. Przypominamy o nadal znajdującym się w sprzedaży 198. numerze PSX Extreme i usłyszymy się ponownie za tydzień. Trzymajcie się ciepło, cześć! Na koniec Gościa Niedzielnego zostaje nam jeszcze Thief, ukazany na nowym, trwającym 17 minutek gameplayu i chociaż warto o nim powiedzieć, to nie bardzo jest okazja, by nadmiernie i niezdrowo się nim podniecać. Czemu? Bo mam mentalnie 3 lata.